Jeśli zauważysz te sygnały, poszukaj pomocy. Z pewnością masz do czynienia z psychopatą. Możesz spać obok drapieżnika i nawet o tym nie wiedzieć. Psychopaci to nie potwory z filmów, ani mordercy ukrywający się w ciemnych zaułkach. Wielu z nich nosi garnitur, uśmiecha się na spotkaniach, komplementuje twoje zdjęcia i mówi, że cię kocha. Wydają się normalni, aż zaczynasz tracić sen, poczucie własnej wartości i spokój. A gdy próbujesz wyjaśnić, co czujesz, nikt ci nie wierzy. W końcu jak ktoś tak czarujący mógłby być niebezpieczny? Społeczni psychopaci manipulują z taką chłodną precyzją, że sprawiają, iż zaczynasz wątpić we własne zdrowie psychiczne. Oni nie krzyczą, niszczą w ciszy, nie przepraszają, wszystko przekręcają, żebyś to ty czuł się winny. I co gorsza, są niezwykle dobrzy w maskowaniu swoich intencji. Oplatają cię siecią kontroli, emocjonalnych manipulacji i uwodzenia, gdzie każdy komplement ma ukryty jad. To rodzaj zła, który nie pozostawia widocznych śladów, ale niszczy wszystko od środka. A ci z zewnątrz rzadko to dostrzegają. Dlatego dziś pokażę ci najniebezpieczniejsze sygnały, że możesz mieć do czynienia z psychopatą. To zachowania, które się powtarzają, zawsze według tego samego schematu. Uwięzić cię, osłabić i zniszczyć emocjonalnie. Nie ignoruj tych sygnałów. Rozpoznanie to pierwszy krok do ochrony. Zanim zaczniemy, upewnij się, że już nacisnąłeś przycisk „Lubię to”, jeśli jesteś dobrą osobą, która nienawidzi ludzkiej podłości. I, jeśli chcesz, skomentuj. Kto sieje zło, zbierze cierpienie. Numer 1. Chłód udający racjonalność. Społeczni psychopaci mają przerażającą zdolność zachowania spokoju w najbardziej napiętych sytuacjach. Nie okazują empatii wobec cudzego cierpienia, ale maskują to dojrzałą narracją, jakby po prostu byli racjonalni. Gdy ktoś płacze, mówią, że nie ma powodu do takiego dramatu. Gdy ktoś przeżywa kryzys, sugerują, że ta osoba jest zbyt emocjonalna. A jeśli ich skonfrontujesz, traktują cię jak przesadzonego. Problem w tym, że stopniowo zaczynasz internalizować ten chłód, jakby był czymś wyższym, jakby okazywanie uczuć naprawdę było słabością. Ale tak nie jest. To jedynie sposób, w jaki neutralizują twoją zdolność do reagowania. Ten spokój nie jest oznaką równowagi, to brak uczuć. I to powinno cię przestraszyć. Zauważ, kiedy ktoś zawsze reaguje na cierpienie logiką, bez odrobiny współczucia, to nie jest dojrzałość, to nieludzkość, a nikt nie jest w stanie żyć w spokoju u boku kogoś, kto w środku nic nie czuje.
Numer 2. Trująca charyzma. Jednym z największych zagrożeń ze strony psychopatów jest ich nieodparty styl. Są charyzmatyczni, czarujący, elokwentni, nawiązują kontakt wzrokowy i sprawiają, że czujesz się wyjątkowy. Na początku czujesz się tak, jakbyś znalazł kogoś wyjątkowego, wyjątkową więź. Strategicznie cię komplementują, słuchają z wyrachowaną uwagą i oferują dokładnie to, co chcesz usłyszeć. Ale wszystko to ma jeden cel – zdobyć twoje zaufanie. Ten urok nie jest prawdziwy, to pułapka. Służy jako przynęta, by uwieść cię emocjonalnie. A gdy już się w to zaangażujesz, wszystko się zmienia. Ta sama charyzma przeradza się w manipulację. Ten uśmiech, który cię uwiódł, teraz skrywa kłamstwa. Komplementy stają się subtelną krytyką, wsparcie zmienia się w kontrolę i nagle znajdujesz się w pułapce z kimś, kto wie dokładnie, jak cię złamać, używając tej samej broni, której użył, by cię zdobyć. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy wybaczyłeś komuś tylko dlatego, że wydawał się zbyt czarujący, by być złym. Ile razy ignorowałeś dyskomfort, bo mówił grzecznie. Zgadza się. Najgroźniejsza trucizna często znajduje się w dobrze zapakowanych butelkach. Numer 3. Kłamie z przerażającą łatwością. Psychopaci nie kłamią tylko po to, by coś ukryć. Kłamią, bo ich to bawi, przynosi im korzyści i daje przewagę. Wymyślają całe historie z taką samą łatwością, z jaką mówią dzień dobry. I robią to bez mrugnięcia okiem, bez zmiany tonu głosu, bez najmniejszego śladu winy. To tak, jakby prawda była dla nich jedynie sugestią, a nie obowiązkiem. Na początku kłamstwa są subtelne. Drobne szczegóły, które nie trzymają się kupy, różne wersje tego samego faktu, uzasadnienia, które nie przekonują. Ale jeśli je zakwestionujesz, wszystko przekręcają. Mówią, że czegoś nie zrozumiałeś, że popadasz w paranoję, że już im nie ufasz. I tak, oprócz kłamstw, sprawiają, że wątpisz we własne postrzeganie. To gra umysłowa, która niszczy twoją jasność umysłu. Najniebezpieczniejsze jest to, że nawet gdy konfrontuje się ich z dowodami, zaprzeczają im. Albo co gorsza, tworzą nowe, jeszcze bardziej absurdalne kłamstwo, żeby ukryć poprzednie. A jeśli upierasz się przy swoim, udają ofiarę. Płaczą, dramatyzują i uciekają od odpowiedzialności.
Jeśli ciągle próbujesz zrozumieć czyjeś sprzeczności, bądź ostrożny. To może nie być pomieszanie pojęć, ale czysta manipulacja. Numer 4. Całkowity brak poczucia winy. Psychopaci społeczni nie odczuwają wyrzutów sumienia, kalkulują jedynie konsekwencje. Jeśli zostaną złapani, nie żałują tego, co zrobili. Żałują tego, że zostali zdemaskowani i nawet wtedy się nie zmieniają. Przepraszają, jeśli jest im wygodnie, płaczą, jeśli to konieczne, składają obietnice, jeśli zdają sobie sprawę, że to jedyny sposób, by utrzymać nad tobą kontrolę. Ale nic nie jest prawdziwe, to tylko strategia. Kiedy kogoś ranią, bagatelizują to, mówią, że to było nieumyślne, że źle zrozumiałeś, że to nic wielkiego. Nigdy nie przyznają się do bólu, jaki wyrządzili. Nigdy nie stawiają się na miejscu drugiej osoby. A kiedy w końcu odchodzisz, próbują odwrócić sytuację i przedstawić cię jako osobę niewdzięczną, wyolbrzymiającą, zimną i nawet rozmawiają z innymi o tym, jak ich zawiodłeś. To dewastujący cykl. Oni popełniają błąd, ty cierpisz, oni zaprzeczają, ty wybaczasz. I tak się powtarza, aż do wyczerpania twojej cierpliwości albo całkowitego zniszczenia twojego zdrowia emocjonalnego. A teraz zastanów się, czy mieszkasz z kimś, kto nigdy nie przyznaje się do błędu, kto zawsze znajdzie sposób, żeby się usprawiedliwić, kto cię rani, a potem zachowuje się, jakby nic się nie stało. Być może znasz już odpowiedź, której unikałeś przyznania. Numer 5. Izolacja pod płaszczykiem troski. Na początku wygląda to na uczucie. Mówią, że chcą cię tylko dla siebie, że nie ufają twoim przyjaciołom, że twoja rodzina ma na ciebie zbyt duży wpływ. Mówią słodkim głosem, jakby po prostu chronili cię przed ludźmi, którzy cię nie rozumieją. Ale tak naprawdę cię odcinają. Chcą, żebyś był sam, bo sam łatwiej cię kontrolować. Izolacja jest subtelna. Najpierw drobne krytyki twoich przyjaźni, potem zazdrość, która wydaje się słodka, ale jest dusząca. A kiedy to sobie uświadomisz, już oddalasz się od tych, którzy cię kochają, bo boisz się kłótni lub ich rozczarowania. Wszystko to bez krzyku, bez narzucania czegokolwiek, tylko za pomocą dobrze wykalkulowanych manipulacji. A kiedy ktoś próbuje otworzyć oczy, wyprzedzają go. Mówią, że ta osoba jest zazdrosna, że nie chce widzieć cię szczęśliwego, że nastawia cię przeciwko sobie. A ty, emocjonalnie zaangażowany, w końcu w to wierzysz. Ten rodzaj kontroli jest przewrotny, ponieważ jawi się jako troska, ale za tą fałszywą ochroną kryje się jasny cel – osłabić cię emocjonalnie, Odciąć od ciebie zewnętrzne wsparcie i uzależnić wyłącznie od niego. Jeśli po rozpoczęciu związku czujesz się coraz bardziej samotny, przestań, to może być coś więcej niż tylko zbieg okoliczności. Numer 6. Przyjemność wynikająca z prowokowania cię emocjonalnie. Psychopaci społeczni mają okrutny instynkt. Dogłębnie cię analizują. Twój ból, niepewności, traumy i lęki. I zamiast chronić te wrażliwe części, wykorzystują każdą z nich przeciwko tobie. Celowo. Mówią dokładnie to, co wiedzą, że cię zrani, w momencie, gdy jesteś najbardziej bezbronny. A potem udają, że to był żart, że źle to odebrałeś, że po prostu byli szczerzy. Prowokują twoją niepewność, a potem oferują ci pocieszenie, wzbudzają zazdrość, a potem nazywają cię niedojrzałym. Ignorują cię przez wiele dni, a kiedy się z nimi konfrontujesz, mówią, że jesteś zbyt wymagający. To dynamika odpychania i przyciągania, która pozostawia cię emocjonalnie wyczerpanym i całkowicie uwięzionym. A jeśli spróbujesz odejść, stworzą nową, uroczą wersję siebie, tylko po to, by zwabić cię z powrotem. Aż zapomnisz, jak bardzo bolało i zaczniesz wszystko od nowa. A teraz powiedz mi, ile razy wychodziłeś z rozmowy, czując się gorzej niż na początku, ale nie rozumiejąc dokładnie dlaczego? Ile razy myślałeś, że stajesz się zbyt wrażliwy? Może to nie ty, może to ktoś, kto cię rani, a potem każe ci przepraszać za ból. Numer 7. Nieumiejętność utrzymywania prawdziwych kontaktów. Psychopaci żyją w otoczeniu ludzi, ale nigdy nie tworzą głębokich więzi. Są mistrzami powierzchownych relacji, w których wszystko kręci się wokół wygody. Utrzymują kontakt tylko tak długo, jak długo coś od nich czerpią. Status, seks, uwagę, pieniądze lub uznanie. Kiedy ktoś przestaje być użyteczny, jest porzucany bez poczucia winy, jak zepsuty przedmiot. A co najgorsze, bez żadnych wyrzutów sumienia. Nie budują, one zajmują. Wchodzą w twoje życie, jakby były niezbędne, dominują nad twoją przestrzenią, twoimi emocjami, a potem znikają, jakby nigdy ich tam nie było. A jeśli próbujesz szukać wyjaśnień, spotykasz się z milczeniem, chłodem lub pogardą. Brak prawdziwej więzi to nie kruchość emocjonalna, to całkowity brak kontaktu międzyludzkiego. Jeśli czujesz się wykorzystywany, ale nie potrafisz dokładnie wyjaśnić dlaczego, prawdopodobnie mieszkasz z kimś, kto traktuje cię tylko jako narzędzie, a nie jako człowieka. Numer 8. Zniekształcenie rzeczywistości. Psychopaci są ekspertami w manipulowaniu percepcją. Opowiadają zniekształcone historie z takim przekonaniem, że zaczynasz wątpić we własną pamięć.
Zaprzeczają oczywistym faktom, zmieniają wersję wydarzeń, wkładają ci słowa w usta, a nawet próbują cię przekonać, że popadasz w obłęd. To słynny gaslighting i robią to po mistrzowsku. Możesz im pokazać dowody, wiadomości, wyraźne wspomnienia. Nic nie ma znaczenia. Spojrzą ci w oczy i chłodno powiedzą, to się nigdy nie wydarzyło. A jeśli będziesz nalegać, będą udawać ofiarę, mówiąc, że panikujesz albo jesteś agresywny. Stopniowo twoja pewność siebie będzie niszczona. Już nie wiesz, co jest prawdą. A oto najboleśniejsza prawda. Ten, kto sprawia, że wątpisz w swoje zdrowie psychiczne, już ma nad tobą całkowitą kontrolę. Numer 9. Zachowania antyspołeczne podszywające się pod wolność. Psychopaci uwielbiają mówić, że nie przestrzegają zasad i że nikt im nie mówi, co mają robić. Szczycą się przekraczaniem granic, lekceważeniem norm społecznych i kwestionowaniem wszelkich autorytetów. Ale maskują to wszystko przemówieniami o wolności, buncie lub autentyczności. Mówią, że po prostu są szczerzy, że żyją swoją prawdą. W praktyce jednak wykorzystują to jako pretekst do krzywdzenia, wykorzystywania i manipulowania. Myślą, że są ponad konsekwencjami i żyją tak, jakby świat istniał po to, by im służyć. Jeśli zdradzają, to dlatego, że nie lubią więzienia. Jeśli kłamią, to dlatego, że musieli się chronić. Jeśli kogoś niszczą, mówią, że ta osoba dała się ponieść. Nic nie jest ich winą. Nigdy. Jeśli mieszkasz z kimś, kto zachowuje się tak, jakby uczucia innych nie miały dla ciebie znaczenia, uważaj. To nie jest wolność. To chłód, to dewiacja, to niebezpieczeństwo. Numer 10. Pogarda przebrana za wyższość. Psychopaci uwielbiają sprawiać wrażenie lepszych. Mówią aroganckim tonem, jakby wiedzieli więcej, jakby byli bardziej rozwinięci, bardziej przytomni, bardziej inteligentni. Ale za tą pozą kryje się tylko pogarda. Uważają się za lepszych od wszystkich. Deprecjonują twoje uczucia, twoje wysiłki, twoje osiągnięcia, wszystko. Bo w głębi duszy potrzebują, żebyś czuł się mały, żeby oni mogli poczuć się wielcy. Będą śmiać się z twoich marzeń, poprawiać twoją mowę, porównywać cię do innych, zawsze sugerując, że nie jesteś wystarczająco dobry. Robią to subtelnymi frazesami, sarkazmem, okrutnymi żartami, wszystko pod przykrywką żartów. A kiedy reagujesz, mówią, że jesteś zbyt wrażliwy, że musisz się ewoluować. Prawda jest taka, że nikt nie musi być poniżany, żeby ktoś czuł się lepszy. Jeśli ciągle próbujesz komuś udowodnić swoją wartość, ta osoba już postrzega cię jako gorszego. A to nie jest miłość, to dominacja emocjonalna.
Jeśli oglądając ten film pomyślałeś o kimś, podziel się nim z tą osobą, która również potrzebuje otworzyć oczy. I komentarz. Zło nigdy nie zatriumfuje nad dobrem. Nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, zostawiłem tu na ekranie kolejny film, który na pewno cię zainteresuje. Kliknij tam, a do zobaczenia po drugiej stronie. Do zobaczenia później.